Witajcie widzowie, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat, dlaczego Nahida jest O P i dlaczego mówi się, że coraz to więcej traci na wyjściu nowych regionów. Zapraszam do oglądania. Na początku musimy zrozumieć, dlaczego Dendro jest O P. Zacznijmy od tego, że pewnie widzieliście wiele razy, jak graliście chociażby to Tighnari, nawet kolej, ile cyferek wam wyskakiwało na ekran. To była zasługa głównie Dendro. Bloomy, Hyperbloomy i Aggravate'y są bardzo potężnymi reakcjami, gdyż Dendro, a i reakcje Dendro są skalowane przez Elemental Mastery, co Elemental Mastery, się nie oszukujmy, jest łatwe do pozyskania. Praktycznie co drugi mój artefakt wydropiony na koncie ma sensowny Elemental Mastery. I to Elemental Mastery powoduje bardzo, bardzo, bardzo dużego buffa do damage'a danej reakcji, czyli Dendro jest potężne za pomocą Elemental Mastery i łatwości, jaki wykonuje się te reakcje. I dlatego Nahida jest O P, gdyż korzysta z tego żywiołu Dendro, ale nie tylko. Nahida świetnie korzysta z setu Deepwooda, między innymi za pomocą Q albo E, czyli Elemental Bursta albo Elemental Skilla, gdyż wiadomo, że Deepwood, gdy się użyje Elemental Bursta albo Elemental Skilla, obniża nam Dendro Rezy o trzydzieści procent na osiem sekund. A więc dlatego najpierw, dlatego Deepwooda najczęściej gracze Nahidy aktywują z użyciem ulta. Ulta wywołujemy, skille nam się buffują, postacie dostają dodatkowy I M. I teraz, jeżeli mamy Pyro w drużynie i wykonamy reakcję z Pyro, to nasz skill staje się mocniejszy. Jeżeli mamy Elektro, to skill szybciej się aktywuje, a jeżeli mamy Hydro, no to burst trwa dłużej. Dlatego Nahida jest świetnym bufferem. I teraz trochę porozmawiajmy na temat tego, że Nahida traci, bo to jest wiadome, że każda postać się starzeje i zaczyna tracić, tak? No i przez długi czas z Nahidą tak nie było. Dokładniej chcemy tutaj się odnieść, że długi czas mamy na myśli do startu Fontaine. Fontaine zaczęło się wszystko zmieniać, gdyż meta Fontaine chciała, żebyśmy grali monoteamami. Między innymi możemy to zauważyć. Oczywiście wyjątkiem jest Neuvillette, bo on tam ma, że nie chce, że musi, że chce mieć trzy elementy różne w swoim teamie. Ale możemy to zauważyć na przykład na przykładzie Lynneya. Wiadomo, Pyro nie gramy. Czy można grać Pyro z Dendro, ale nie ma sensu. Do, do czego zaraz się odniesiemy. Furina. Furina bardziej też mi się wydaje, że pod tego monoteamu z Hydro podchodzi lepiej po prostu. Że jest to coś, co Zwłaszcza przez jej buffa powoduje, że nie, że nie potrzebujemy grać tak naprawdę takiego Dendro. Wiadomo, Neuvillette, Neuvillette, Furina, nie wiem, Nahida, Kuki da się zagrać, tak, ale grałem, powiem wam, że nie robi to aż tak dużego damage'a jak Mono Hydro Neuvillette, czyli Neuvillette, Furina, Kazuha i Charlotte. Dlatego możemy śmiało powiedzieć, że Nahida trochę straciła w Fontaine, jednakże na pewno nie na wyjściu Neuvilletta oraz Clorindy, bo Clorinda fajnie też używa Dendro, co widziałem też ostatnio między innymi, chociaż Clorinde i tak byśmy woleli grać z Chevreuse. A teraz powiedzmy sobie, że Nahida najwięcej straciła na wyjściu Emily, czyli tak naprawdę głównej postaci, na której tak coś słyszałem, że meta natlanowa będzie się opierać. Już to między innymi możemy zauważyć, że wyszedł nam między innymi Kinich, który je chce być grany pod Burninga. Czemu Nahida straciła na wyjściu Emily i nie jest taka dobra do Burningów jak ona? Nahida aż tak nie zbufuje ci tak na dobrą sprawę tego teamu, nie zapewni ci aż tak dużego damage'a, jak zrobi to Emily. Emily pod Burning jest znacznie lepsza, gdyż zwiększa damage całego teamu, co powoduje, że łatwiej się gra. A wiadomo, że Kinich ma pasywkę. Jeżeli jest wokół niego przeciwnik, który się pali, no to on zyskuje z powrotem siedem Night Soul Pointsów, co jest bardzo ważne w mecie natlanowej, bo tak naprawdę postacie z Natlanu w głównej mierze zawdzięczają swój damage nowej mechanice. Mam nadzieję, że wam trochę pomogłem powiedzieć wam, dlaczego Nahida jest uważana za O P postać i dlaczego mówi się, że trochę straciła. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że trochę wam przybliżyłem ten temat, że wyjaśniłem, jak jej ult działa. A więc ja byłem Bluś i cześć.